Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy kochani Exspres Losy, pakiet Exspres Losów z dwudziestego września. Powiem Wam, że kupiłam sobie pakiet, no i co? I zapomniałam o nim całkiem. Położyłam sobie gdzieś tam, leżał i dopiero po jakimś czasie sobie przypomniałam, że yy, no mam jeszcze do nagrania Exspres Losy, nawet nie wiem, co tutaj jest. No dobra kochani, to co? Bierzemy się, nie? Pełna skarbonka na dzień dobry. Trzymamy kciuki. trzydzieści jeden złotych wygrane, yy, wydane. A zobaczymy, czy coś uda, uda nam się upolować. dwadzieścia jeden, nie widzę. Trójeczka, nie ma. Jedynki, nie ma. I dwanaście, nie ma. No, świnka pusta. Ach, ta świnka. Dobrze, no to teraz szybka kasa, kochani. Szybka kasa. No i patrzymy. Diamencik mamy. Kości nie ma. Podkowa jest. O, i dolarek jest. Mamy dwa złote, kochani. Świetnie, mamy dwa złote. No, to już mi się podoba. Dobrze, teraz, kochani, szybka piłka. No i lecimy z tą piłeczką. Dolarek. Dolarek jest. Mamy drugi. Dobra, teraz taki worek. Mamy. I piłeczka. Mamy i mamy. To mamy sześć. A za sześć mamy dwa złote. Nie zgubiłam nic? Nie, nie zgubiłam. Mamy dwa złote. Dobra, fajny zwrot niż nic. Teraz, kochani, lecimy gorącą kasę. Kasa gorąca, ale mnie parzy w łapy. Dobra, szukamy cztery. Widzę, czwóreczkę widzę. Super. Piątkę. Nie ma. dwadzieścia trzy jest, dwadzieścia trzy widzę. Super. czterdzieści. czterdzieści nie ma. trzydzieści siedem. trzydzieści osiem widzę. trzydzieści siedem nie ma. Dwójka. Nie ma. dwadzieścia cztery.
Też nie ma. jedenaście. No nie ma. Trójka. Nie ma. I dwadzieścia siedem. Też nie ma. Także mamy tylko dwie wygrane. Później to pójdzie do sprawdzenia. A szkoda. O, krzyżóweczka. Krzyżóweczka, kochani. No to lecimy z krzyżóweczką. Widać, widać, szukamy literki B. Mamy. No jedna. Dobra, M. M mamy. My, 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 my tu mamy. Guma. Dobrze. O. O mamy. Oko, oka. Dobra, to jest zaznaczone. Chyba wszystkie. Literka S. S. Tu mamy S. Dobra. Literka I. Mamy I. Tu mamy I. Ok. Literka Z. Awizo. O, tu jeszcze I było. Awizo. Z szukamy, dobra. Tu mamy Z, tu mamy Z, tu mamy Z, tu mamy Z. No dobra, literka D, mamy D, tu mamy D i tu już nie widzę. U, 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 U mamy U. Dobra, C, C mamy. No, tylko jedno. Y. Y nie dali. H. H, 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 H mamy. Dobra, V to po drodze. W, W mamy. Tu mamy W, tu mamy W. Dobra. Literka T.
Ty, ty, ty nie dali? No nie dali. Literka A, o, mamy awizo. Tu mamy, tu mamy, mamy szczaw, mamy wizę, o, mamy trzy. Tu mamy A, tu mamy A, K by dali. A, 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 dobra, a tu jest jeszcze A. Ok, no to mamy awizo, mamy szczaw, mamy wiza, to są trzy. Literka G, tu mamy G, mamy czwarte słowo, mamy piąte słowo. Ojejku, no to fajnie, mamy pięć słów. Teraz R, a tu jeszcze G było. R, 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 tu mamy R i F. F nie widzę. Dobra, K nie było, L nie było, tu W było, R było, N nie było i L nie było. Czyli co? Mamy awizo jedno, później mamy co? Szczaw dwa, wiza trzy, gaz cztery i pięć Bóg. pięć słów, kochani, to jest piętnaście złotych. No pięknie. Ale się krzyżóweczka fajnie spisała. Dobra, no to teraz słówka. Słówka będziemy lecieć tak po kolei. Dobra, Vox. W, O, X. X, X, X nie dali. O, K. O, K też nie ma. Dobra, wszystko co z K idzie, idzie pa. Dobra, dalej. Fryz. F, R, Y. No z nie ma. Tu nie ma z. Dobra, dalej. Eros, E, R, O, S. Eros jest. Tu mamy warga. W, A, R, G. Nie ma. Następny mamy taniec, ale ty nie ma. Tu nie ma i tu nie ma. I panorama, P, A, no ale N nie ma. No. Także tu mamy tylko jedno słowo. To jest przegrana. Dobra, i został nam Wegasik. Wegasik. Dobrze, tutaj sobie sprawdzamy. Nie ma. Tu nie ma. Tu nie ma. Tu są zegary. Tu nie ma. A ja już tak jestem zadowolona. Winogronek.
O, są cytrynki, czyli tu jest dyszka. Pięknie. No to ładnie dzisiaj, kochani. Bardzo ładnie. Dobra, zamkniemy sobie tego pisaczka. <clears throat> Przepraszam. I co mamy? Przejdźmy sobie do podsumowania. Tu mamy dziesięć. Tu mamy piętnaście, czyli mamy dwadzieścia pięć, dwa, dwadzieścia siedem i dwa, dwadzieścia dziewięć złotych na trzydzieści jeden. No piękny wynik, kochani. Ja się bardzo cieszę. Dziękuję Wam, że jesteście ze mną. Życzę Wam miłego oglądania i do usłyszenia do następnych odcinków. Buziaczki, pa!